Mam dzisiaj do sprawdzenia, słuchajcie moi drodzy, sprzęt naszego widza, dobrze, bardzo zabezpieczony. Żeby wszyscy tak robili, byłbym bardzo szczęśliwy. Nie wiem dokładnie, co w niej jest, ale pewnie coś się tnie. Tutaj mamy czterysta osiemdziesiąt, no, powinno to teraz bez tego chroma jakoś działać. Ja jeszcze tylko, tylko będę musiał zobaczyć, jak odciążyć mój sprzęt, żeby były, żeby była możliwość streamowania bez jakichś zacięć. Teraz idzie jakoś teoretycznie lepiej. No dobra, zostawmy to na razie z boku. Kawa, herbata. Powiem wam szczerze, że jestem podekscytowany. I'm so excited <laughs> z samą robotą. A pompujemy się od rana jeszcze bardziej. Zabieram się do pracy. Dobra. Bo zaraz moja żona przyjedzie i dopiero zobaczy, co ten Arek dzisiaj w tej firmie robi. Z kamerą na łbie, jeszcze kamera na niego. Yy, Kamera na pewno będzie lepiej funkcjonować, bo GoPro będzie wtedy na transmisjach działać cały czas. Klatki schodzą, ale ja to wszystko ustawię. Kwestia czasu. Ustawimy to inaczej. Naprawdę piszcie, piszcie, proszę was, piszcie w komentarzach, co przestawić, żeby ten O B S fajnie, fajnie odbierał. Jeżeli chodzi o upload, jeżeli o ten internet, jest to gdzieś koło trzy i pół mega na sekundę upload. Także myślę, że to by było wystarczająco do tego typu transmisji, ale nie wiem, ale nie wiem. Ja w tym momencie zabieram się za serwis. Zabieram się za serwis i działam. Urządzenie podobno warczy po jakiejś kolizji. Jest to starszy model urządzenia, bo to jest dwudziestka dwójka. One były mocniejsze od dwudziestek, choć starsze, ale tak widziałem, że konstrukcja ich wewnętrzna była naprawdę mm, o niebo, o niebo lepsza. Podobno coś tutaj wpadło, zaczyna... A widzę, co zaczyna. Nie wiem, czy wy widzicie. Tutaj, w tym, tej części tutaj dokładnie, kamera to myślę, że ściągnie. W momencie, jak zamykamy, a ja wam to pokażę inaczej. W momencie, jak zamykamy, nie wiem, czy ta transmisja będzie działać, tak? Żeby zobaczyć. W momencie, jak zamykamy klapkę, yy, czyli, tak, będzie widać? Jak zamykamy klapkę, to powinna się ta zębatka, czyli znajdująca się tutaj, wysuwać. Ona się powinna wysuwać, ale ona się nie wysuwa, czyli adekwatnie coś pizgło tutaj w środku. Coś, yy, klient mi doskonale mówił, że mogło się tam coś urwać i prawdopodobnie się urwało. Zobaczymy co. Miałem gdzieś dwudziestkę dwójkę, ale ja nie wiem, czy ja tego nie wyrzuciłem. Dwudziestka jest.
E, tu. Nie, to jest starszy model urządzenia jakiś. Ja chyba zutylizowałem już ten sprzęt. Nie wiem, czy będzie to samo w tym sprzęcie, czy będzie to samo, czy będzie to samo yy, to w dwudziestce dwójce, czyli w nowszym rodzaju urządzenia. Znajduje się to tutaj pod spodem. Powinno się to przesuwać i zapinać, a to się nie dzieje. Nie pozostaje nam nic innego, jak to rozpiąć wszystko w czorty, no i rozkręcać. I tutaj czy mamy dużo pracy z tym. Tutaj, tu, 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 tu. No to sprawdzimy. Sprawdzimy, czy cokolwiek damy radę z tym zrobić. O tym to będę wiedział, jak to ogarnąć. Ale jest dupaśny internet. Jeszcze sprawdzić. Jeszcze sprawdzimy co do, co do ustawień samym Macu. Ale tak jak wam mówiłem, dzisiaj spróbuję ten film Patrykowi przesłać, żeby go przerobił, to mniej więcej każdy sugestią się podzieli i będziemy wiedzieli, jak streamować, żeby było lepiej. To jest test. To jest test. Nie moją atencją dzisiaj było, żeby wam mega streamy robić, bo widzę, że gówno mi z tego wyszło. Ale, ale przede wszystkim, żeby się dowiedzieć, co można poprawić przede wszystkim, bo tego czasami człowiek nie wie. Jeszcze jest tutaj pod spodem. Może się zdarzyć, że jak ja odkręcę ten cały na, y, przełożenie napędu, jak skrzynia biegów w moim samochodzie, <laughs> która jest zepsuta i do wymiany, rozsypie się w czorty. Coś tu się już wysypało. To jest ta... A jest. Słuchajcie, tu się wy, wy, wysypało jednak, no. To będzie któraś z tych atakujących powinna być. Jest tu. I co się, co się dzieje? Co tu się wy, wyczyniło? Co tu się stało dokładnie? Coś tu się wysypało i to grubo. Bo widzę, że nie ma jednej rzeczy, czyli tak, to nam powinno tutaj wejść. Tak, tak. Bez problemu i nam atakować I nam powinno to atakować zębatkę, wchodzić w głąb. Ale ta nam gdzieś tutaj została, wypadła. Tak się bałem, że coś tutaj wypadnie i będziemy mieli ząka jednego wielkiego. Tu mamy komplet, tu mamy komplet górny. Możemy jeszcze domniemywać, że będzie gdzieś jeszcze jeden element, który będzie nam przekazywał. A to właśnie mamy tu, ale to nic z dupy, nic z pietruchy, wzięło się tutaj skądś, co nie wiemy skąd dokładnie, bo przecież to tu nigdzie nie pasuje. Jedną rzeczą, którą wiem, którą zrobię, którą wiem, którą zrobię, tak, to jednego robić i drugiego. Teraz trzeba się naprawdę zabrać za robotę, moi drodzy, i wykminić. Zróbmy tak. Mamy dwudziestkę dwójkę. Mam też dwudziestkę. Mam też, słuchajcie, yy, sta-, yy, teoretycznie nowszy model, ale musimy sprawdzić, czy układ tutaj, bo ten formatera nie ma, to będzie, pójdzie nam szybko. Ten układ przeniesienia napędu, czy jest kopiuj wklej w starym, to będziemy wie-, mieć gotową odpowiedź. Dlatego widzicie, yy, nie lubię wyrzucać sprzętów. On się może trochę różnić. Tutaj jest usterka gdzieś w samym, yy, samym, słuchajcie, formaterze, więc tą drukarkę traktuję jako właśnie taki swoisty, yy, magazyn części zamiennych, ale to wszystko nam się okaże, jak ja to rozkręcę, czy na pewno, to jeszcze powinna być jedna, czy na pewno to będzie to. Ok, to teraz tak, ja to położę. Tutaj mamy tak, zębatkę górną ze sprężyną, której już tutaj, słuchajcie, nie widziałem. Ona jest dokładnie tu. No i powiem wam szczerze, że jednej z tych zębatek też nie widziałem tam. Czyli jakby się tu rozleciało, ale wątpię, żeby ktoś tutaj też zerkał. Zobaczcie. Sprawa jest dość prosta. To jest ta zębatka atakująca, która wchodzi tutaj. Czyli mamy tak. Tu jest ta zębatka główna, co przekłada cały napęd. Składamy jak skrzynię biegów. Moją zaznaczam. <laughs> Jest rozwalona. Tu jest... I tu jest największy szkopuł.
To mamy. To byśmy musieli założyć tu. Tak. I mamy teoretycznie everything, nie? Tak. Mamy wszystko. Poza tym, że sprężyny, dlaczego nie było sprężyny w tym miejscu? Tego nie jestem w stanie, tego nie jestem w stanie sprawdzić, ale, ale tu jest trochę inaczej rozwiązany ten temat. Czyli nie jest tak do końca tak samo. Tutaj był docisk, sprężyna, tu również, ale trochę na innej zasadzie to działa, tylko skąd nam się wzięła właśnie ta zębatka? Do tego nie mogę dojść. Pomimo tego, że mam niby teoretycznie dwie maszyny, kolorami mogą się trochę te koła zębate różnić, ale spróbujemy tak. To powinno nam tu pięknie wchodzić. Aha, dobra. Nie wiem, czy już bym tego nie miał. Ale dajcie mi chwilę. Chwilę mi dajcie. Bo ja już widzę, gdzie mógł, mógłby być podstawowy błąd popełniony. Dobra, tu się obraca. No a tu jest też wszystko w porządku. To, to, co nam tu zostało. A to całe nasze koło zębate, które właśnie tutaj od, od tego za, opo, za, yy, opowiada za przeniesienie napędu, jest po prostu jakby przesunięte z tego co widzę w drugą stronę. O! To byśmy już byli w domu, byśmy skrzynię poskładali do kupy. Spokojnie, spokojnie, panie. Dobrze, zobaczcie. Otwiera się i zamyka. No czyli mamy, mamy coś. Problem jest jeden. Bardzo yy, ważny problem. Jedna rzecz, która mi pozostała tutaj. Bądźcie mądrzy, bo, bo, bądźcie mądrzejsi ode mnie. Proszę was i po, podpowiedzcie mi, skąd nam się wzięło to w środku. Do tego dojść nie mogę. To byśmy mieli już dobrze, po prostu przekręciło się. Tutaj się przekręciło i tu był największy problem. Zobaczcie, teraz jak otwieram, cofa się i tak zapina toner. I to by było, to by było w porządku. Natomiast cały czas się zastanawiam, skąd nam pozostała właśnie ta zębatka, bo nie mam bladego kurde pojęcia. Musiałbym gdzieś w specyfikację wejść, ale teraz z wami tego nie zrobię, bo nie jestem w stanie. Cały czas myślę i myślę.
Nie potrafię nic sensownego. Nie potrafię nic sensownego wymyśleć. Okej. Okej. No naprawdę nie wiem. Słuchajcie, naprawdę nie wiem, skąd to się tutaj wzięło. Na pewno nie wyrzucimy tego i powiemy, że to jest niepotrzebne. Bo jest. Może wy macie jakiś pomysł. Ja w tym momencie naprawdę nie jestem w stanie tego namierzyć. Tutaj pięknie widzę, że tak. Tak jak idzie, to nam się pięknie tu otwiera, zamyka. Jak toner wyciągniemy tak samo w tym. Tutaj nie ma żadnej innej możliwości. Tu widzę nawet kawałek papieru zaciętego. Tu jest trochę inaczej rozwiązanie, rozwiązane też. Zastanawiam się. Nie, tu, tu było źle rozwiązane. Odwrotnie założone. Musi się zaciskać w tamtą stronę. Czy ktoś tego wcześniej nie rozkręcał? Ech, nie wiem. Skąd to się wzięło? Oto jest pytanie. To niwzom tutaj nie pasuje. Moi drodzy, nie mam bladego pojęcia jak na chwilę obecną. Ja spróbuję to jakoś ogarnąć i, i, i sprawdzić. Mam dwadzieścia pięć minut nagrań. Ja kończę. Wezmę sobie, rozłożę dokumentację i dokładnie sprawdzę, skąd ten element jest. Bo tutaj do przełożenia napędu pasuje nam wszystko bezbłędnie. Tu jeżeli by było nic nieruszone, zobaczcie, otwiera się, tak otwieram klapkę i zamyka i atakuje toner. I tu byśmy mieli sprawę załatwioną. Ale skąd wziął się ten mały element, który widać, że on też zasprzęgla? Ja go kojarzę na sto procent. Tylko nie wiem, kurde, skąd on jest. Nie można go sobie tak normalnie tam wrzucić, żeby był i dopasuje się. Dziękuję za atencję. Kminimy dalej. Dziękuję. Printworld Sklep to była reklama. Następna transmisja myślę, że będzie dużo lepsza. Ale możliwe, że to jest moje łącze, które kiepsko funkcjonuje. Dziękuję za atencję. Dzięki. Cześć! No to mamy tutaj linijkę. Tu w środku. O, tutaj. Tu, tu, tu. Rozebrałem wszystko i znalazłem kawałek linijki. Teraz by trzeba było to wyciągnąć. Ale jest. Zobaczcie.
Transport papieru nie może iść. Linia tu, a tu. Kawałek linijki blokuje w momencie, kiedy ma zasprzęglić i wyrzucić papier do góry. To jest problem. Nie wiedziałem, co, co się z tym dzieje. Wszystko wymieniłem. Zdemontowałem cały, można powiedzieć, podajnik. A się okazało, że jest tutaj element. Potrzęsę kamerą, ale inaczej tego nie dam rady zrobić. Tutaj w środku. O, teraz chyba mam nadzieję, że widzicie. Linijka. Ja muszę ją wyciągnąć i ból zniknie. Usterka naprawiona. dziesięć dwadzieścia dwa. Z dzisiejsz-, z dzisiejszego live'a myślę, że będzie zaraz gotowa. A całą resztę zobaczycie sobie wieczorem. To znaczy wcześniejsze rzeczy. Bo jak ją spróbuję już wydubać, to klapka zaczyna, będzie sobie pięknie biegać. Kłaść i papier będzie wyrzucać. Działamy.